Dzień dobry, moi drodzy. Mechanik zepsuł mi samochód. Słuchajcie, czasami zdarzają się takie sytuacje. Zobaczcie. Niestety, moi drodzy, klient umówił się na wizytę wymiany rozrządu. I słuchajcie, no takiego miał pecha, no można powiedzieć mega pecha, ponieważ przejechał mój warsztat i zajechał 50 metrów dalej. Tam się zatrzymał. Prawie klient do mnie jechał. Coś spadło, nie wiem. Prawie klient do mnie, słuchajcie, jechał z naprzeciwka. Zapytał go, gdzie tu jest warsztat. Mówi, proszę pana, przejechał pan 50 metrów. Facet, słuchajcie, wsiadł do auta i auto zgasło. Po prostu zgasło. Ja podszedłem tam, przyszli tutaj, ja podszedłem do niego i przekręciłem kluczykiem, słuchajcie. No już słyszałem, że bardzo lekko silniczek chodzi. Czyli po prostu tylko dół silnika się kręcił, no a góra już niestety, słuchajcie, nie. Najprawdopodobniej na wale. Obkręciło, słuchajcie, pasek, zęby i papa. I teraz, moi drodzy, gdyby hipotetycznie skręcił do mnie od razu prosto, trafiłby, to słuchajcie, ja prawie tutaj miałem już wolne stanowisko dla niego, czekałem. No i zakończyłoby się to no, sukcesem, że tak powiem. No a tak, słuchajcie, niestety, no, będzie remont głowicy. No, zobaczymy jeszcze, co tam dalej. W każdym razie ma to być naprawione. Moi drodzy, mechanik zepsuł mi samochód. Słuchajcie, auta do waszej świadomości naprawdę psują się po prostu w dowolnym momencie. Moi drodzy, ja miałem kiedyś taki przypadek, że poszedłem, miałem klientowi, już nie pamiętam, co tam robić, chyba rozrząd, nie wiem, coś tam miałem też robić. I słuchajcie, na placu odpaliłem samochód Renault Laguna. Poszedłem otworzyć bramę, żeby wjechać tutaj. I w tym momencie zaczęło coś walić w silniku. Okazało się, że strzeliła sprężyna zaworowa. W tym momencie przed wjazdem. Słuchajcie, klient no, był wyrozumiały. Ja od razu mu zgłosiłem, że coś się stało, że nie zdążyłem wjechać nawet. Silnik pracował, ale po prostu waliło. No i co? Tam był zawór jeden na szczęście do wymiany. Jakoś tak to się stało, słuchajcie, że nic wielkiego innego się nie stało. Zawór był jeden do wymiany. Sprężyna zaworowa. Tłok troszeczkę został tam uderzony, ale nic takiego się nie stało. Zostało to naprawione. Klient jeździ, mam nadzieję, że do dnia dzisiejszego. Także moi drodzy, miałem też taki przypadek, że wjechałem na podnośnik, słuchajcie, jakieś tam drobną oleję, przepraszam, o już wiem, wymianę hamulców robiłem, słuchajcie. Opuściłem samochód, przekręcam auto, martwe, nie odpali. Słuchajcie, kręciło, natomiast nie odpaliło, co się okazało. Czujnik położenia wału, słuchajcie, szczelił. Po prostu na podnośniku, przy próbie później odpalenia. Czujnik położenia wału. Także takie sytuacje, moi drodzy, się no, zdarzają.
Nie zakładajcie od razu, że mechanik wam zepsuł samochód. Pan mi rozwalił silnik, pan mi będzie wymieniał silnik. Moi drodzy, nie. Oczywiście tutaj, słuchajcie, no to są takie ciężkie tematy. Nagle klient się dowiaduje, że przyjechał na wymianę oleju, a na przykład strzelił rozrząd. Słuchajcie, ja słyszałem taki przypadek, że z warsztatu miał wyjechać samochód, jakaś tam drobna była naprawa, przekręcił mechanik, słuchajcie, strzelił rozrząd. No i były tam, o to jakieś sądy się tam rozbiło później. Ale z tego co wiem, bo wiem jak się sprawa skończyła, mechanik się po prostu wybronił. Klient nie miał żadnej dokumentacji, kiedy ostatni raz wymieniał rozrząd, kiedy to w ogóle było, nic nie było wiadome. No i warsztat wygrał sprawę, plus do tego, słuchajcie, no klient poniósł wszystkie koszta. Jeszcze na dodatek, słuchajcie, biegłych. To były grube tysiące złotych, dodatkowo koszty sprawy sądowej i coś tam jeszcze, słuchajcie, a pokrył adwokata warsztatu samochodowego. Także skończyło się to na dwudziestu kilku tysiącach złotych, słuchajcie, cała ta rozprawa. Przy czym samochód miał oczywiście, no, nazwijmy to zepsuty, tak? Potężna awaria, no bo rozrząd. Także moi drodzy, tak tylko do waszej świadomości mówię wam, jak to wygląda no, w warsztatach. Czasami niestety, słuchajcie, tak to wygląda. Auta są stare, wiele osób niestety no, nie serwisuje samochodów i czasami tak to się po prostu kończy. Podkreślam, bez winy mechanika. Nie zawsze, ale czasami kończy i jest to naprawdę bez żadnej winy, słuchajcie, mechanika. To wszystko, pozdrawiam was serdecznie.